Pisze święty Jan od Krzyża w trzydziestej trzeciej strofie Pieśni Duchowej. Nie chcę, byś mną pogardzał, bo nawet jeśli czernie znalazłeś we mnie, już możesz na mnie spojrzeć, niczym spojrzałeś wcześniej, bo obdarzyłeś mnie pięknem i łaską. W tej strofie następuje dziwny zwrot w myśleniu oblubienicy. Nie wiadomo dlaczego, ale ona mimo tak sporego zaangażowania i tak wielkiego doświadczenia miłości Boga wypowiada dziwnie brzmiące słowa. Nie chcę, byś mną pogardzał. Przecież ona doskonale już wie, że w Bogu nie ma ani krzty pogardy wobec swego stworzenia, któremu przecież sam dał istnienie. Ona przeszła z ukochanym całą drogę jednoczenia, a teraz zaślubiona z samym Stwórcą wie, że Bóg kocha każde swoje stworzenie i niczym się nie brzydzi. Czyżby zatem rodziła się w niej pokusa powrotu do zachowań starego człowieka i wcześniejszej brzydoty? Nie. Ona raczej własne co do siebie obawy przelewa teraz na samego Boga. A zatem to stwierdzenie w jej ustach powinno raczej zabrzmieć: nie chcę sobą pogardzać, mimo że zobaczę jeszcze niedoskonałości, tę czerń, gdyż w świetle całości mojego życia doświadczam jednak piękna i siebie, i otaczającego mnie świata. Czyli na tej drodze jednoczenia z Bogiem chodzi zatem o to, by odkryć swe piękno i nabrać wartości, ale jednocześnie widzieć swą nędzę i skłonność do złego, zachować równowagę. To stwierdzenie jest więc wykrzyknikiem, który mówi oblubienicy, iż mimo wysokiego stanu doskonałości siebie nie może ona polegać tylko na samej sobie.
A zatem w tej strofie, co jest <laughs> bardzo ciekawe, oblubienica z jednej strony się obawia i słusznie, ale z drugiej strony jest zupełnie pewna, co na tym etapie jest oczywistością. Ona teraz wszystko zamyka w uzdrawiającej przestrzeni spojrzenia, bo Boże spojrzenie to miłowanie. I mówi ukochanemu, skoro kiedyś spojrzałeś na mnie, czyli pokochałeś mnie i to w stanie chaosu i brzydoty, to teraz tym bardziej możesz patrzeć na mnie, czyli kochać mnie, gdyż jestem całkowicie gotową na tę miłość, wręcz pełna harmonii i piękna czekam na to spojrzenie. Bo patrzenie Boga jest miłością, a Boże spojrzenie upiększa i uzdrawia. Święty Jan od Krzyża temu Bożemu spojrzeniu przypisuje aż cztery właściwości wobec oblubienicy. Oczyszcza ją, przydaje jej wdzięku, wzbogaca i oświeca. A to wszystko po to, aby ona siebie właściwie postrzegała, przebaczyła sobie, przyjęła i pokochała. Dlatego wobec tego Bożego spojrzenia oblubienica jest wyjątkowo wdzięczna, gdyż teraz dobitnie już wie, że cała ta jej droga przemiany brzydoty w piękno to nie jest jej zasługa. Ona mówi, obdarzyłeś mnie pięknem i łaską, czyli obdarzyłeś uporządkowaniem mojego wnętrza i samym sobą. Lub inaczej, sam przygotowałeś me wnętrze i sam w nim zamieszkałeś. Ona teraz wie, że ze względu na Stwórcę jest tego godna, ale ma też ciągłą świadomość własnej nędzy. Dla niej teraz wszystko jest łaską. Mało tego, czuje się silną, a dzięki pokorze mężniejszą. Widzi swe piękno, ma poczucie własnej wartości, ma świadomość, że nie jest byle kim, jest pewna. Bóg ją wywyższył, a ona nabrała odwagi i śmiałości. Dlatego ma wielkie aspiracje i to na miarę, uwaga, samego oblubieńca. Rodzi się w niej zdrowa zuchwałość, która każe jej stwierdzić: znam swoją wartość. I dlatego broniąc własnego piękna, tak naprawdę bronię spraw Bożych, a wręcz Boga samego. A walcząc o własne piękno, walczę o sprawy mojego Stwórcy.
Ale uwaga, piękno odnalezione i grzech odpuszczony nie znaczą, że oblubienica ma żyć bez bojaźni. Ona ma cieszyć się odkryciem, ale jednocześnie pamiętać swój poprzedni stan. A to wszystko po to, by się nie chełpić, lecz raczej dziękować i przede wszystkim ufać. Podsumowując zatem tę trzydziestą trzecią strofę. Po pierwsze, nie jest ważne, co się stało, ale co z tym teraz zrobisz. Po drugie, przebacz sobie własne głupoty, gdyż kiedyś nie miałeś tej mądrości, którą masz teraz. Ale pamiętaj, że nie możesz już wracać do poprzedniego stanu chaosu i brzydoty. Po trzecie, patrz na siebie oczyma Boga. On dostrzega twoje wewnętrzne piękno. On patrząc kocha, a spoglądając uzdrawia. Po czwarte, dla równowagi wielkość twojego piękna zakłada świadomość twojej nędzy, a świadomość własnej nędzy popycha cię do odkrywania wielkości własnego piękna. Lub inaczej, staraj się odkryć swe piękno i nabrać wartości, ale jednocześnie widzieć swą nędzę i skłonność do złego. I po piąte, bądź jednocześnie i odważny, i ufny. Po prostu ciesz się sobą w przestrzeni pokory. I na koniec niech przemówi sam nasz święty przewodnik, czyli Jan od Krzyża. Zabrawszy ostatecznie duszy grzech i szpetotę, już nigdy więcej ich duszy nie wyrzuca i nie przestaje udzielać jej łask z ich powodu. Albowiem Bóg nie sądzi przecież dwa razy za to samo. Jednak choć przebaczywszy raz niegodziwość i grzech, Bóg zapomina o nich, nie znaczy to, że i duszy wypada puścić w niepamięć swoje poprzednie grzechy, ponieważ jak mówi mędrzec, grzech odpuszczony nie znaczy, że masz żyć bez bojaźni. Oblubienica, nabierając wreszcie pewności siebie i uznaje swoją wartość dzięki darom, względom, jakimi jest obdarzona przez swego umiłowanego.
Tyle na dzisiaj. Zachęcam Cię oczywiście do lektury trzydziestej trzeciej strofy Pieśni Duchowej. Link do książki znajdziesz jak zwykle w opisie. Pamiętaj też o minimum piętnastu minutach modlitwy w ciszy wokół treści dzisiejszego nauczania, dzisiejszego rozważania. O tym, jak to zrobić, jak to uczynić, mówiłem w trzech pierwszych odcinkach wprowadzenia do pieśni duchowej. Zajrzyj tam koniecznie. Do zobaczenia za tydzień. Niech Bóg, który jest miłością, nas porywa i prowadzi do siebie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.